Witam Państwa serdecznie w naszym drugim odcinku kanału Pro Zdrowie TV na temat czarnego dębu.
Witam serdecznie. W tym odcinku chciałbym przedstawić znacznie szerzej pewien zakres informacji o możliwościach i zastosowaniu sproszkowanego czarnego dębu. Ponad rok temu przyjaciele zgłosili się do mnie i poprosili mnie o wypracowanie jakiejś metody badań, którą można by stwierdzić, czy sproszkowany czarny dąb oddziaływuje w jakikolwiek sposób na zdrowie lub nie. Na początku podchodziłem do tego tematu bardzo sceptycznie, ale pamiętając opowieści mojego dziadka o czarnym dębie zalegających w rzekach na Wołyniu, jakoś mnie ten temat tak intuicyjnie zainteresował. Po wielu przemyśleniach zdecydowaliśmy się na zastosowanie metody badań rezonansu kwantowego, bo to jest technologia pochodząca jeszcze nawet z radzieckiego Bajkonuru. I badania można przeprowadzić, zdecydowali się na przeprowadzenie badań, że tak powiem, u ludzi, którzy zdecydowali się na próbę zastosowania tego proszku. Zbadaliśmy ich przed zastosowaniem, po 6 tygodniach zastosowania i po kolejnych 6 tygodniach zastosowania, po czym porównaliśmy wszystkie wyniki. No i teraz ważna była kwestia punktu odniesienia tych badań. Zawsze trzeba mieć gdzieś tą myslatę tak zwaną, do czegoś to porównać. I tu zdecydowaliśmy się na wzięcie po prostu 5 przypadkowych osób, których badania mieliśmy, które nie robiły ze swoim zdrowiem nic lub leczyły się, że tak powiem, medycyną akademicką. Pierwsza tabela, którą widzicie Państwo na ekranie, przedstawia 5 osób, o których mówiłem, leczących się tradycyjnie i suplementujących się środkami ogólnodostępnymi w aptece. Jak powiedziałem, pokazujemy działanie na 250 parametrach. Pierwsza grupa to są parametry układu krwionośnego i mózgowego. I w tabeli jest to tak pokazane, że jeżeli mamy jedynkę na zielono, to oznacza to poprawę między pierwszym badaniem a ostatnim, a jeżeli mamy jedynkę na szaro, to oznacza to pogorszenie parametru. Czyli jeżeli pierwsza osoba na przykład miała złą gęstość krwi przy pierwszym badaniu, to przy badaniu drugim po 4 latach ta gęstość krwi jest pogorszona i tu to jest uwidocznione jako szara jedynka. Jeżeli ta osoba miała niską elastyczność naczyń krwionośnych, to przy pierwszym badaniu, a przy drugim ona się poprawiła, to jest to zielona jedynka. Czyli zielone to oznacza polepszenie parametru, szare oznacza pogorszenie parametru. I tak ja już nie wchodząc w detal, możecie Państwo sobie zobaczyć ogólnie, jak to wyglądało.
Przeciągając powoli tą tabelę, pokażę te 200 parametrów, jak to wyglądało przy leczeniu i suplementowaniu diety tradycyjnymi metodami dostępnymi w aptece. Jak widać, jest to taka mozaika zielonego, szarego, raz trochę więcej zielonego, raz trochę więcej szarego. Zwłaszcza przy układzie krwionośnym, zwłaszcza przy parametrach związanych z układem kostnym. Później można zobaczyć braki w minerałach, mimo suplementów tych popraw nie ma za dużo, podobnie przy braku witamin. Można tu wejść w detal i zobaczyć sobie, jak to średnio u przeciętnych osób wygląda. Także można śmiało powiedzieć, że bardzo ciekawy temat to jest kontaminacja naszych ciał metalami ciężkimi, gdzie też widać, że z biegiem czasu najwięcej jest jednak pogorszeń, mimo suplementacji i czyszczenia organizmu według zaleceń lekarzy. Najwięcej problemów można zarejestrować i pogorszeń sytuacji przy kolagenie we wszystkich obszarach jego występowania. Ogólnie podsumujmy. Badaliśmy 5 osób, które leczyły się u najlepszych dostępnych im specjalistów, suplementowały się, robiły wszystko to, co rozumiemy jako leczenie tradycyjne, akademickie. I można śmiało spostrzec, że przeciętny człowiek ma więcej pogorszeń niż polepszeń. Czyli zaryzykuję tezę, pomagając w jednym obszarze nieostrożnie, przeszkadzamy w wielu innych. I ogólny stan zdrowia zamiast się polepszyć, nawet jeśli było to jakieś ratowanie życia, ogólne parametry po przeciętnym leczeniu się metodą tradycyjną spadają, nie podnoszą. I to jest takie ciekawe spostrzeżenie, które powinniśmy sobie dokładnie przeanalizować, co to oznacza. Kolejna tabela przedstawia 6 osób, które zdecydowały się testowo zastosować proszek z czarnego dębu. I badania ustawiliśmy w ten sposób, że zbadaliśmy wszystkie 6 osób przed zastosowaniem tego preparatu. Kolejne badanie było mniej więcej po 6 tygodniach codziennego stosowania go. I trzecie badanie było po kolejnych 6 tygodniach, drugich jakby 6 tygodniach zastosowania preparatu. I tu badania wykazują drugie badanie w porównaniu do pierwszego i trzecie badanie w porównaniu do pierwszego. I analogicznie do poprzedniej tabeli, kolor zielony oznacza poprawę, a inne kolory oznaczają pogorszenie danego parametru.
I tu również badamy 250 parametrów i zaznaczam, że staraliśmy się dobrać osoby w taki sposób, osoby z tych pierwszych badań w taki sposób, żeby odpowiadały mniej więcej osobom z tych drugich badań. Czyli był pan, który lubił tęgo spożywać alkohol, była młodsza osoba, która po prostu uważała, że bardzo o siebie dba, wysportowana. Tak mniej więcej porównawczo. I tu warto zauważyć, że zastosowanie czarnego dębu wykazuje jednoznaczne poprawy wielu, wielu parametrów. Tam mieliśmy średnio, powiedzmy sobie, 60-70 polepszeń do 80-90 pogorszeń. A tu jeżeli przejdziemy tą tabelę całą, to zobaczymy, że ten stosunek jest całkowicie inny. To jest znowuż, zielone jest polepszenie, inny kolor niż zielony jest pogorszenie parametru. I tu proszę zobaczyć, że w zasadzie, przechodząc te wszystkie 200 parametrów, pogorszeń praktycznie nie ma. To są pojedyncze przypadki, których nawet ciężko uwzględnić w jakikolwiek sposób. Same polepszenia. I to w niektórych obszarach bardzo masywne. Można powiedzieć, jeżeli na końcu stoi 12, 11, to w zasadzie każdy miał ten problem i każdemu to w tym problemie pomogło. Na koniec, jeżeli podsumujemy tę całość, tak? Czyli jak widać wyraźnie, mamy bardzo dużo polepszeń i tu w przypadku tego czarnego dębu to jest średnio między 90 a 110 parametrów praktycznie u każdego stosującego poprawiło się, a pogorszeń nie mamy praktycznie w ogóle. Można, przeglądając tą tabelę, można dokładnie zobaczyć, gdzie nam stosowanie czarnego dębu pomoże. Mało pomaga na spermę plamniku, na męskie funkcje rozrodcze już dużo lepiej, tak? Natomiast bardzo silnie pomaga nam na prostatę, lipidy we krwi, na pewno na puls serca i naczyń mózgowych jest bardzo pomocne. Meridiany zostawmy na razie. Przy wątrobie dużo osób rejestruje bardzo duże polepszenia, przy wzroku i funkcjach oczu, skórze. Natomiast gdzie mało pomocy można zarejestrować, to na pewno będzie woreczek żółciowy i trzustka. Ciekawym aspektem jest regularna redukcja metali ciężkich, takich jak ołów, rtęć i kan, u każdego stosującego czarny dąb. Redukcja toksyn i bardzo duża pomoc przy mineralizacji i poprawie witaminy. Przy mineralizacji to zależy, kto jakie miał problemy, ale ogólnie nie każdy ma te problemy z minerałami, natomiast ci, co je mieli, to praktycznie u wszystkich poprawiło. Ma to ścisły związek z faktem, że czarny dąb jest masą, która uległa w ponad 50% mineralizacji przez ten okres wielu tysiąca lat leżenia czy to w torfie, czy w błocie. Tak?
Bardzo ważny jest też bardzo pozytywny wpływ na układ krwionośny, układu krążenia i naczyń mózgowych. Tu możemy rejestrować olbrzymie poprawy. Tu nie ma tego w szczegółach, ale jak wejść w szczegóły tych badań, to poprawy tu w tym obszarze są naprawdę bardzo duże. Obserwując, jeżeli Państwo zaobserwują, ile gdzie zielonych kolorów jest, to będziecie Państwo także mogli bezpośrednio czytać, na co stosowanie czarnego dębu pomaga, a na co mniej. Chciałbym zaprosić Państwa do zadawania pytań, jeśli chcielibyście czegoś więcej dowiedzieć. Natomiast zwracam tu uwagę na ciekawą bardzo możliwość, moim zdaniem, sprawdzania, szybkiego sprawdzania, czy dany suplement lub lek pomaga Państwu, czy szkodzi, czy może więcej szkodzi niż pomaga lub na odwrót. Metodą tych badań rezonansu kwantowego można bardzo szybko stwierdzić, czy coś pozytywnie na nasze zdrowie wpływa i czy wprost przeciwnie, że może okazać się, że dany lek szkodzi nam więcej niż pomaga. Po prostu zbadać się rezonansem kwantowym przed zastosowaniem konkretnego leku czy suplementu i po okresie co najmniej 30 dni czy więcej stosowania danego suplementu. Niestety moja obserwacja wykazuje jednoznacznie, że większość suplementów więcej szkodzi niż pomaga. Podobnie jest z lekami. Często jest tak, że leki w jednym obszarze mogą bardzo pomóc, nawet ratować życie, ale są inne obszary, gdzie w nieopisywalnie szkodliwy sposób wpływa to na przykład na wątrobę, czy woreczek żółciowy, czy inne narządy i tkanki. Jeśli macie Państwo pytania w tym zakresie, serdecznie proszę pisać je czy w czacie, czy na adres mailowy.
Podsumowując, wyniki badań dostarczają nam wielu cennych informacji i skłaniają do refleksji. Zachęcam Państwa do krytycznego podejścia do informacji, które docierają z różnych źródeł, szczególnie tych publikowanych w internecie. W kwestiach dotyczących zdrowia warto dokładnie sprawdzić, czy dany suplement rzeczywiście przynosi korzyści, czy może bardziej szkodzi niż pomaga. Świadome podejmowanie decyzji w tej sferze to klucz do troski o własne zdrowie i dobre samopoczucie. Do zobaczenia.